O chwalebny święty Józefie, wzorze cnót i przykładzie wiary. Przychodzę do Ciebie z pokorą i oddaniem, aby błagać o Twoje wstawiennictwo przed Bogiem. Ty jesteś wybrany przez Boga na przybranego Ojca naszego Pana Jezusa Chrystusa i małżonka Dziewicy Maryi, a także potężnego, miłosiernego świętego, który zawsze troszczy się o tych, którzy zwracają się do Ciebie w swoich potrzebach. W tej chwili, święty Józefie, czuję się słaby i bezradny w obliczu życiowych problemów i przeciwności. Pilnie potrzebuję cudu w moim życiu, ponieważ sam nie jestem w stanie pokonać trudności, które mnie spotykają. Dlatego zwracam się do Ciebie, święty Józefie, abyś pomógł mi znaleźć łaskę, której tak bardzo potrzebuję. Byłeś tylko ciężko pracującym człowiekiem, który wiedział, jak przyjąć świętą rodzinę z miłością i oddaniem. Naucz mnie być wiernym, podejmować zobowiązania, kochać hojnie i czule. Byłeś kochającym ojcem i wiernym mężem. Pomóż mi być lepszym człowiekiem, zdolnym kochać i służyć tym, którzy mnie otaczają. Święty Józefie, jesteś patronem robotników i cierpiących. Daj mi siłę i odwagę, by stawić czoła życiowym próbom. Ty jesteś wzorem ojca i męża. Naucz mnie być dobrym ojcem i mężem, abym umiał troszczyć się o moją rodzinę z miłością i czułością. Święty Józefie, jesteś obrońcą Kościoła i tych, którzy mu służą. Pomóż nam być wiernymi Ewangelii i budować bardziej sprawiedliwy i braterski świat. Wstawiaj się za wszystkimi, którzy pracują dla dobra innych, aby zawsze mieli Bożą łaskę i opiekę. O chwalebny święty Józefie, Ojcze Jezusa Chrystusa i małżonku Maryi Dziewicy. Z sercem przepełnionym pokorą i ufnością przychodzę dziś do Ciebie, aby jako żywiciel świętej rodziny prosić o Twoje wstawiennictwo przed Bogiem w czasie wielkiej potrzeby finansowej. Dobrze wiesz, jakie trudności i problemy niesie ze sobą życie. Dlatego piszę do Ciebie z pilną i głęboką prośbą. Święty Józefie, jesteś patronem robotników i ubogich. Wstawiaj się za mną u Boga, abym znalazł rozwiązanie mojej trudnej i wymagającej sytuacji finansowej. Proszę Cię, pomóż mi znaleźć nową pracę, abym mógł utrzymać siebie i moją rodzinę, abym mógł otrzymać pomoc finansową, abym mógł przezwyciężyć tę trudność, która tak bardzo mnie dręczy. Święty Józefie, który byłeś tylko ciężko pracującym człowiekiem, naucz mnie wytrwałości i wiary w Boga nawet pośród życiowych trudności i prób. Pomóż mi nie tracić ducha w obliczu przeszkód, ale ufać Bożej opatrzności, która zawsze nam towarzyszy. Ty byłeś kochającym ojcem, pomagając mi dbać o moją rodzinę, zaspokajać jej potrzeby i być przykładem miłości i oddania. Święty Józefie, jesteś patronem ubogich i potrzebujących.
Pomóż mi przezwyciężyć tęsknotę i niepokój, które mnie przytłaczają, oraz odnaleźć pokój i wyciszenie płynące z zaufania Bogu. Ty, który jesteś wzorem cnót, pomóż mi stać się lepszym człowiekiem, bardziej hojnym, bardziej ludzkim i bardziej oddanym wartościom ewangelicznym. Święty Józefie, proszę Cię, abyś spełnił moją prośbę swoim potężnym wstawiennictwem przed Bogiem. Niech Twoja łaska towarzyszy mi we wszystkich chwilach mojego życia. Obym zawsze był wierny mojemu powołaniu, z radością służył Bogu i bliźnim, a moje życie było żywym świadectwem Bożej miłości i miłosierdzia, niech ich opieka i pomoc towarzyszy mi w każdej chwili. I obym zawsze mógł liczyć na Twoją pomoc i wsparcie. O chwalebny święty Józefie, przybrany Ojcze Jezusa Chrystusa i małżonku Maryi Dziewicy. Dziś staję przed Tobą z sercem pełnym udręki i szaleństwa i proszę o Twoje wstawiennictwo przed Bogiem, aby obdarzył mnie cudem zdrowia. Zostałeś wybrany przez Boga na opiekuna świętej rodziny, czyli potężnego, miłosiernego świętego, który zawsze troszczy się o tych, którzy zwracają się do Ciebie w swoich potrzebach. Święty Józefie, w obliczu mojej słabości czuję się słaby i bezradny. Pilnie potrzebuję cudu, abym mógł odzyskać zdrowie i znów żyć pełnią życia. Wstawiaj się za mną przed Bogiem i proś o Jego miłosierdzie i współczucie, aby obdarzył mnie uzdrowieniem, którego tak bardzo potrzebuję. Ty, który byłeś tylko ciężko pracującym człowiekiem, który opiekowałeś się Jezusem i Maryją z miłością i oddaniem, pomogłeś mi przezwyciężyć trudności, przed którymi stoję. Proszę Cię, święty Józefie, abyś pomógł mi znaleźć siłę i odwagę, by stawić czoła tej chorobie z wiarą i nadzieją, wiedząc, że Boża miłość jest silniejsza niż jakakolwiek choroba czy cierpienie. Święty Józefie, jesteś patronem chorych i cierpiących. Pomóż mi odnaleźć pokój i pogodę ducha, które płyną z zaufania Bogu. Naucz mnie ofiarowywać mój ból i cierpienie w zjednoczeniu z cierpieniem Jezusa na krzyżu, abym stał się miłą Bogu ofiarą. Święty Józefie, proszę Cię, abyś towarzyszył mi we wszystkich chwilach mojej walki i pomógł mi być zawsze w obecności Boga. Niech Twoje wstawiennictwo będzie dla mnie źródłem pociechy i nadziei. Obym zawsze mógł liczyć na Twoją ochronę i pomoc. Niech moje zdrowie zostanie przywrócone, abym mógł służyć Bogu i innym z radością i wdzięcznością. O chwalebny święty Józefie, wzorze życia chrześcijańskiego. Przykładzie miłości i oddania świętej rodzinie. Przychodzę do Ciebie z sercem pełnym wdzięczności i nadziei, aby prosić o błogosławieństwo dla mojej rodziny. Ty, wybrany przez Boga na przybranego Ojca naszego Pana Jezusa Chrystusa i małżonka Maryi Dziewicy, jesteś potężnym, miłosiernym świętym, który zawsze troszczy się o tych, którzy się do Ciebie zwracają i o ich potrzeby. Święty Józefie, proszę Cię o błogosławieństwo dla mojej rodziny we wszystkich dziedzinach życia.
Niech nasz związek umacnia Boża miłość i niech zawsze żyjemy w zgodzie i pokoju. Niech Twoja opieka zawsze będzie z nami, chroniąc nas przed wszelkim złem i niebezpieczeństwem. Byłeś kochającym ojcem i wiernym mężem. Naucz nas być wiernymi naszym zobowiązaniom i kochać z hojnością i czułością. Pomóż nam przezwyciężyć trudności, które pojawiają się na naszej drodze i wzrastać razem jako zjednoczona i szczęśliwa rodzina. Święty Józefie, jesteś patronem pracujących i cierpiących. Wstawiaj się za nami u Boga, abyśmy z wiarą i nadzieją pokonywali życiowe trudności. Błogosław pracy naszych rąk, abyśmy zawsze mogli zaspokajać nasze potrzeby i przyczyniać się do dobra społeczeństwa. Święty Józefie, Ty jesteś opiekunem Kościoła i tych, którzy Mu służą, pomagając nam być wiernymi Ewangelii i wzrastać w wierze. Naucz nas być świadkami Bożej miłości pośród nas i ofiarować nasze życie i służbę innym. Święty Józefie, proszę, abyś towarzyszył nam w każdej chwili naszego życia i pomagał nam zawsze być w obecności Boga. Niech Twoje błogosławieństwo zawsze będzie z nami, oświetlając naszą drogę i chroniąc nas przed wszelkim złem. Niech nasza rodzina zawsze będzie błogosławiona i szczęśliwa. I obyśmy zawsze czuli Twoją obecność w naszym życiu. O chwalebny święty Józefie, wzorze wiary, pobożności i miłości do Boga. Z całą ufnością i nadzieją zwracam się do Ciebie, prosząc o Twoją pomoc i ochronę we wszystkich dziedzinach mojego życia. Proszę Cię, abyś wybawił mnie ze wszystkich kłopotów, które mogą dotknąć moje ciało, moją duszę i mojego ducha, i abyś dał mi łaskę przezwyciężenia wszystkich trudności i prób, przed którymi stajemy każdego dnia. Święty Józefie, patronie robotników. Proszę Cię, pomóż mi znaleźć godną i uczciwą pracę, w której będę mógł wykorzystać moje umiejętności i talenty, aby przyczynić się do dobrobytu mojej rodziny i społeczeństwa. Obym pracował pilnie i sumiennie, zawsze naśladując Twój przykład bezinteresowności i pokory. O święty Józefie, wzorowy ojcze i mężu. Proszę Cię, abyś błogosławił mojej rodzinie i mojemu domowi, chroniąc nas przed wszelkimi negatywnymi wpływami i utrzymując nas zjednoczonych w miłości i wzajemnym szacunku. Czy potrafię być dobrym ojcem, dobrą matką, dobrym synem lub córką, dobrym mężem lub żoną? Zawsze podążając za Twoim przykładem oddania, miłości i wierności. Święty Józefie, patronie studentów i artystów, proszę Cię o łaskę, abym zawsze uczył się więcej, wzrastał w mądrości i wiedzy oraz rozwijał swoje zdolności twórcze na chwałę Boga i dla dobra ludzkości. Obym używał moich talentów i darów z hojnością i pokorą, zawsze naśladując Twój przykład prostoty i wdzięczności.
Święty Józefie, wzorze świętości. Proszę Cię, pomóż mi wzrastać w cnocie, świętości i miłości do Boga i bliźniego. Obym mógł naśladować Cię w Twojej pokorze, w Twoim posłuszeństwie woli Bożej, w Twojej niezachwianej wierze i bezwarunkowej miłości do braci i sióstr. Czy mogę być narzędziem Bożej łaski, niosąc przesłanie Ewangelii wszystkim, których spotkam na swojej drodze? O chwalebny święty Józefie, wzorze cnót i świętości. Przybrany Ojcze Jezusa Chrystusa i oblubieńcze Maryi Dziewicy, z całym oddaniem i ufnością zwracam się do Ciebie, prosząc, abyś wstawiał się za mną przed Bogiem we wszystkich dziedzinach mojego życia. Święty Józefie, zostałeś wybrany przez Boga na opiekuna świętej rodziny. Z tego powodu jesteś uważany za patrona rodzin, robotników i umierających. Twoje życie jest przykładem pokory, posłuszeństwa, wierności i miłości do Boga. Twoje wstawiennictwo ma moc przed Ojcem Niebieskim. Proszę Cię o wstawiennictwo za mną w moich problemach finansowych, abym mógł uzyskać niezbędne fundusze na zaspokojenie moich potrzeb i potrzeb mojej rodziny. Pomóż mi znaleźć uczciwą i honorową pracę oraz mądrze nią zarządzać. Powierzone mi fundusze wstawiają się za mną w sprawach mojego zdrowia fizycznego, psychicznego i duchowego. Proszę Cię o oddalenie ode mnie wszelkich chorób i dolegliwości oraz o łaskę uzdrowienia i szybkiego powrotu do zdrowia. Obym zawsze był w pełni zdrowia i wigoru ducha, gotowy do wypełnienia misji powierzonej mi przez Boga. Święty Józefie, patronie rodzin, proszę o wstawiennictwo za moją rodzinę. Obdarz nas łaską jedności, pokoju i harmonii, aby chronić nas przed wszelkimi negatywnymi wpływami i pomóż nam pielęgnować atmosferę miłości, szacunku i współczucia. Niech nasza rodzina będzie odbiciem świętej rodziny. Obyśmy zawsze żyli w komunii z Bogiem i ze sobą nawzajem. Wstawiaj się za mną w moich problemach emocjonalnych i duchowych, abym odnalazł wewnętrzny pokój i szczęście płynące z komunii z Bogiem. Pomóż mi pielęgnować wiarę, nadzieję i miłość, wzrastać w cnocie i świętości. Obym zawsze był w harmonii z wolą Bożą. Niech moje życie będzie żywym świadectwem Bożej dobroci i miłości. Święty Józefie, wzorze sumiennego pracownika. Proszę Cię o wstawiennictwo za mną w moich przedsięwzięciach zawodowych i edukacyjnych. Pomóż mi być oddanym, uczciwym i kompetentnym pracownikiem oraz osiągnąć sukces i uznanie w moich przedsięwzięciach. Obym zawsze dawał z siebie wszystko we wszystkim, co robię. Niech moje zdolności i talenty będą wykorzystywane na chwałę Boga i dla dobra ludzkości. Wstawiaj się za mną w moich zawodowych troskach, pomagając mi rozeznać Bożą wolę dla mojego życia i znaleźć ścieżkę, która doprowadzi mnie do pełni szczęścia i spełnienia. Obym zawsze słyszał głos Ducha Świętego w moim sercu i podążał śladami Jezusa Chrystusa na mojej drodze. O święty Józefie, wzorze cnót i świętości. Proszę Cię, pomóż mi wzrastać w świętości i podążać śladami Jezusa Chrystusa. Pomóż mi być prawdziwym i oddanym chrześcijaninem i żyć zgodnie z naukami Ewangelii.
Obym zawsze kochał Boga ponad wszystko, a bliźniego swego jak siebie samego, a moje życie było żywym świadectwem miłości Boga do świata. Proszę Cię również o wstawiennictwo za wszystkich ludzi cierpiących na tym świecie, szczególnie za tych, którzy najbardziej potrzebują pomocy i pocieszenia. Pomóż nam być wrażliwymi na potrzeby innych i czynić dobro, kiedy tylko możemy, abyśmy byli narzędziami pokoju, miłości i miłosierdzia na tym świecie. Józefie, obroń Kościoła i umierających, proszę Cię, abyś wstawiał się za wszystkimi, którzy są w ostatnich chwilach swojego życia, obdarzając ich łaską pokoju i spokoju. Pomóż im przygotować się do życia wiecznego i odnaleźć pociechę i nadzieję płynącą z wiary w Boga. Niech umierają w pokoju i komunii z Bogiem, wiedząc, że ich ziemskie życie było okazją do wzrastania w miłości i świętości. Święty Józef jest obrońcą i wiernym orędownikiem. W Twoje ręce oddaję moje życie. Pomóż mi być prawdziwym i oddanym chrześcijaninem i żyć zgodnie z wolą Bożą. Proszę Cię, wstawiaj się za mną u Ojca Niebieskiego, udzielając mi łask i błogosławieństw potrzebnych do szczęścia i wypełnienia misji powierzonej mi przez Boga. Obym zawsze Cię czcił i kochał, a moje życie było żywym świadectwem Twojej dobroci i mocy. Święty Józefie, módl się za nami. Amen. Nie zapomnij zostawić swoich próśb o modlitwę. Umiłowany święty Józefie, pokornie staję przed Tobą, uznając Twoją wielkość i potężne wstawiennictwo przed Bogiem. Proszę Cię, abyś wylał swoją ochronę na mnie i moją rodzinę, chroniąc nas przed wszelkimi fizycznymi, duchowymi i emocjonalnymi kłopotami. Zostałeś wybrany na opiekuna Dzieciątka Jezus i wiernego małżonka Maryi Dziewicy. Zabierz potrzeby i problemy, z którymi borykamy się na co dzień. Proszę o Twoje wstawiennictwo, abyś był naszym obrońcą i patronem we wszystkich dziedzinach naszego życia. Proszę Cię, święty Józefie, o opiekę nad naszym zdrowiem, o wzmocnienie naszych ciał, umysłów i twórczych duchów, o łaskę życia pełnią i witalnością, abyśmy mogli wypełnić naszą misję na tym świecie. Pomóż w trudnościach finansowych, z którymi się borykamy. Święty Józefie, modlę się do Ciebie o pomoc i przewodnictwo. Przybywasz ze wsparciem świętej rodziny, wiesz, jak ważne jest zaopatrzenie i utrzymanie. Proszę Cię o wstawiennictwo u Boga o błogosławieństwo finansowe w naszym życiu. Pomóż nam mądrze wykorzystywać powierzone nam fundusze, aby zaspokoić nasze podstawowe potrzeby i współpracować z tymi, którzy są bezbronni.
Święty Józefie, wzorze pracy i poświęcenia, naucz nas cenić służbę i dążyć do postępu w naszych zawodach. Obdarz nas mądrością i rozeznaniem, abyśmy podejmowali właściwe decyzje dotyczące naszej pracy w celu osiągnięcia sukcesu i osobistego spełnienia. Niech nasze działania będą oparte na prawości, sprawiedliwości i współczuciu, podążając za przykładem, który nam zostawiłeś. Umiłowany święty Józefie, ufamy w Twoją dobroć i miłosierdzie. Przyjmij nasze błagania i przedstaw je Panu swoimi świętymi rękami. Wzmocnij naszą wiarę w nadzieję, abyśmy z odwagą stawiali czoła trudnościom, które pojawiają się na naszej drodze. Dziękujemy Ci, święty Józefie, za Twoje wstawiennictwo i za to, że wysłuchujesz nas z ojcowską miłością. Ufamy w Twoją nieustanną opiekę i obecność w naszym życiu. Z Twoim błogosławieństwem żyjemy w pokoju, zdrowiu i pomyślności. Potężny święty Józefie, nadal wznoszę swój głos w modlitwie, uznając, że jesteś potężnym orędownikiem przed Bogiem. Proszę, abyś nadal błogosławił moje życie i życie tych, których kocham, prowadząc nas na każdym kroku. Błagam o Twoją ochronę w czasach niepewności i trudności. Święty Józefie, w obliczu życiowych trudności ufam w Twoją stałą obecność, wiedząc, że jesteś wsparciem i schronieniem. Proszę Cię, abyś był przy nas w czasie choroby, uśmierzając ból i przywracając zdrowie. Niech Twoja potężna ręka uzdrawia nas i wzmacnia, abyśmy mogli cieszyć się pełnią życia, które dał nam Bóg. Święty Józefie, opiekunie rodzin, modlę się o harmonię i jedność w naszych domach. Pomóż nam budować silne i pełne miłości relacje oparte na szacunku, dialogu i zrozumieniu. Wylej błogosławieństwo na naszych bliskich, chroń ich przed wszelkim złem i usuń wszelkie podziały i niezgodę. STW zamknięte RZ pokój i miłość. Wzmocnij więzi rodzinne. Jeśli chodzi o nasze potrzeby finansowe, proszę Cię, święty Józefie, o wstawiennictwo u Boga, abyśmy zostali pobłogosławieni dobrobytem. Pomóż nam znaleźć pracę i źródła dochodu w sposób godny i sprawiedliwy. Otwórz drzwi, abyśmy mogli uzyskać potrzebne nam środki utrzymania, zapewniając stabilność i bezpieczeństwo naszego życia. Święty Józefie, Twój przykład cnoty i pokory uczy nas być uczciwymi ludźmi we wszystkich dziedzinach naszego życia. Obyśmy podążali za Twoim przykładem posłuszeństwa i wierności Bogu, zawsze starając się postępować sprawiedliwie i hojnie. Udziel nam łaski, abyśmy byli narzędziami miłości i dobroci na świecie, szerząc światło i nadzieję, gdziekolwiek jesteśmy. Umiłowany święty Józefie, proszę Cię, abyś przyjął moje błagania i przedstawił Bogu, za Twoim potężnym wstawiennictwem, moje najgłębsze potrzeby i aspiracje.
Dziękuję Ci za Twoją stałą obecność w moim życiu i za wszystko, co dla mnie uczyniłeś. Ufam w Twoją ojcowską miłość i nieustanną ochronę. Niech Twoja łaska towarzyszy mi każdego dnia, święty Józefie, i niech dzięki Twojemu wstawiennictwu osiągnę pokój, zdrowie i błogosławieństwa finansowe, których pragniemy. Obyśmy osiągnęli pełnię życia w komunii z Bogiem. Umiłowany święty Józefie, ofiaruję moją modlitwę z żarliwością i oddaniem, ufając w Twoją potężną pomoc we wszystkich obszarach mojej egzystencji. Proszę Cię, abyś pobłogosławił moją duchową ścieżkę, obdarzył mnie mądrością i rozeznaniem, abym podążał drogami Boga. Modlę się do Ciebie o ochronę. Święty Józefie, pośród trudności i przeciwności, z którymi muszę się zmierzyć, wiem, że mogę liczyć na Twoje wstawiennictwo, aby pokonać przeszkody i znaleźć rozwiązania trudności, które pojawiają się na mojej drodze. Wzmocnij moją wiarę, abym wytrwał w obliczu prób i zaufał Bożej dobroci. Święty Józefie, wzorze pokory i posłuszeństwa. Modlę się o Twoje wstawiennictwo w mojej pracy i powołaniu. Prowadź mnie, abym znalazł sensowny cel w moim życiu zawodowym, abym mógł przyczynić się do wspólnego dobra i znaleźć satysfakcję w moim zawodowym spełnieniu. Pomóż mi wypełniać moje obowiązki odpowiedzialnie i wiernie. Bądź dla mnie przykładem uczciwości i etyki. Święty Józefie, proszę Cię o błogosławieństwo we wszystkich obszarach mojego życia finansowego. Obdarz mnie rozeznaniem, abym mądrze zarządzał moimi funduszami, unikając marnotrawstwa i będąc hojnym dla potrzebujących. Wstawiaj się za mną u Boga, abym mógł zobaczyć owoce mojej pracy i osiągnąć stabilność finansową niezbędną do zaspokojenia moich potrzeb i współpracy ze szlachetnymi ludźmi. Święty Józefie, patronie rodzin, wyciągnij swoją rękę nad moimi bliskimi. Chroń ich od niebezpieczeństw i osłaniaj od wszelkiego zła. Wzmacniaj nasze więzi miłości i jedności, aby w naszej rodzinie panował pokój, szacunek i wzajemne zrozumienie. Niech Twój przykład ojcostwa inspiruje mnie do bycia narzędziem miłości i wsparcia dla tych, którzy są wokół mnie. Umiłowany święty Józefie, dziękuję Ci za Twoje nieustanne wstawiennictwo i łaskę w moim życiu. Ufam w Twoją potężną pomoc i błogosławieństwa, którymi obdarzasz tych, którzy zwracają się do Ciebie z wiarą. Proszę, abyś nadal szedł obok mnie, chroniąc mnie, prowadząc mnie i prowadząc mnie coraz bliżej Boga. Niech Twoje światło oświetla moją ścieżkę, abym mógł doświadczyć ochrony, zdrowia i błogosławieństw finansowych, których tak pragnie ukochany świętego. Kontynuując modlitwę, ofiarowuję Ci moje błagania z odnowioną żarliwością i ufnością w Twoje potężne zdrowie.
Proszę, abyś nadal wstawiał się za mną, zapewniając mi ochronę, zdrowie i obfite błogosławieństwa finansowe. Błagam Cię, święty Józefie, strzeż mnie od wszelkiego zła i niebezpieczeństw, które mogłyby zagrozić mojemu życiu i życiu tych, których kocham. Okryj nas swoim płaszczem miłości i chroń nas przed fizycznym, duchowym i emocjonalnym złem, które może nas nękać. Niech Twoja czujna obecność będzie dla nas stałym źródłem wsparcia i siły pośród przeciwności tego świata. Święty Józefie, wzorze cnót i świętości, proszę o wstawiennictwo w intencji mojego zdrowia i dobrego samopoczucia. Obdarz mnie łaską silnego i zdrowego ciała, zdolnego do wykonywania codziennych czynności z energią i wigorem. Wybaw mnie od choroby i umocnij w chwilach słabości. Niech Twoje wstawiennictwo przed Bogiem zapewni mi uzdrowienie fizyczne i równowagę psychiczną niezbędną do pełnego życia. Święty Józefie, za Twoim wstawiennictwem modlę się, aby w moim życiu otworzyły się drzwi sukcesu i pomyślności. Pomóż mi podejmować mądre i rozważne decyzje finansowe, prowadząc mnie do możliwości, które mogą przynieść obfitość i stabilność. Niech moje życie finansowe będzie błogosławione. Obym mądrze korzystał z zasobów, hojnie dzieląc się z potrzebującymi. Święty Józefie, obroń rodzin i wzorze ojcostwa, proszę Cię o wstawiennictwo w intencji harmonii i jedności w moim domu. Wzmacniaj więzi rodzinne. Promuj miłość, zrozumienie i wzajemny szacunek między wszystkimi członkami mojej rodziny. Chroń nas przed konfliktami i odpędzaj wszelkie negatywne wpływy, które mogą zakłócić spokój naszego współistnienia. Niech nasz dom będzie przystanią miłości i bezpieczeństwa, gdzie wszyscy mogą wzrastać i rozwijać się pod Twoją ojcowską opieką. Umiłowany święty Józefie, dziękuję Ci za Twoje nieustanne wstawiennictwo i ojcowską miłość. Przyjmij moje pokorne modlitwy i przekaż je mojemu Ojcu Niebieskiemu. Niech Twoje błogosławieństwo i ochrona zawsze będą ze mną, towarzysząc mi we wszystkich chwilach mojego życia. Umiłowany święty Józefie, pokornie kontynuuję moją modlitwę, wzywając Twojego potężnego wstawiennictwa i ufając w Twoją bezgraniczną dobroć. Proszę Cię, abyś nadal mnie chronił, czuwał nad moim zdrowiem i błogosławieństwem finansowym w moim życiu. Błagam Cię, święty Józefie, abyś chronił dzieci w obliczu niebezpieczeństw i trudności, z którymi borykają się każdego dnia. Ty, obroń świętej rodziny, strzeż mnie od wszelkiego zła i wybaw mnie z sideł wroga.
Umacniaj mnie w obliczu pokus i prowadź, abym kroczył drogą prawości i świętości. Święty Józefie, proszę Cię o wstawiennictwo u Boga za moje zdrowie fizyczne, psychiczne i duchowe. Daj mi siłę i łygę, abym oparł się chorobie w chwilach słabości. Przywróć we wszystkich sferach mojego istnienia równowagę i dobre samopoczucie. Niech Twoje wstawiennictwo będzie uzdrawiającym balsamem, który odnowi moją witalność i zapewni mi pełnię życia. Święty Józefie, żywicielu świętej rodziny, poznaj moje potrzeby materialne. Proszę Cię, abyś prowadził mnie w zarządzaniu moimi zasobami finansowymi, dając mi mądrość i rozeznanie w podejmowaniu właściwych decyzji. Otwórz mi możliwości znalezienia przyzwoitej pracy i stałego dochodu. Obym został pobłogosławiony obfitością i dobrobytem, aby zaspokoić moje potrzeby i być hojnym dla tych, którzy mają mniej szczęścia. Święty Józefie, wzorze ciężkiej pracy i bezinteresowności. Proszę o wstawiennictwo, abym odnalazł spełnienie i sukces w życiu zawodowym. Spraw, abym był doceniany za swoją ciężką pracę, dostrzegał swoje zdolności i był sprawiedliwie wynagradzany. Zainspiruj mnie, abym był wytrwały, etyczny i oddany we wszystkich obszarach mojej pracy. Niech moja kariera będzie błogosławiona, pozwalając mi osiągnąć stabilność i rozwój. Umiłowany święty Józefie, dziękuję Ci za Twoje nieustanne wstawiennictwo i za Twoją opiekuńczą obecność w moim życiu. Przyjmij moje modlitwy i przedstaw je Ojcu Niebieskiemu przez swoje potężne wstawiennictwo. Obym był godny Twoich łask i pod Twoją opieką, i obym żył w zdrowiu, pomyślności i świętości za Twoim wstawiennictwem. Święty Józefie, niech będę pod boską opieką, w pełnym zdrowiu i obdarzony błogosławieństwami finansowymi, za którymi tęsknię. Obym był narzędziem miłości i służby na tym świecie, podążając za Twoim przykładem pokory i oddania. Umiłowany święty Józefie, przed Twoim nieustannym wstawiennictwem i ojcowską miłością kontynuuję moją modlitwę z pokorą i oddaniem. Proszę Cię, abyś nadal mnie chronił, czuwał nad moim zdrowiem i obsypywał moje życie błogosławieństwami finansowymi. Błagam Cię, święty Józefie, abyś chronił mnie przed wszystkimi kłopotami, które mogą nękać moją egzystencję. Zostałeś wybrany na opiekuna świętej rodziny. Rozciągnij swój płaszcz miłości i ochrony nade mną i wszystkimi, którymi się opiekuję.
Wybaw nas od przeciwności losu, od niebezpieczeństw widzialnych i niewidzialnych i zachowaj nas mocnymi w naszej wierze i zaufaniu do Boga. Święty Józefie, proszę Cię o wstawiennictwo u Boga za moje zdrowie fizyczne, psychiczne i emocjonalne. Obdarz mnie łaską silnego i witalnego ciała, zdolnego do wykonywania codziennych obowiązków i bezinteresownej służby bliźniemu. Wybaw mnie od chorób i umocnij w obliczu wyzwań życia. Za Twoim wstawiennictwem niech otrzymam uzdrowienie i dobre samopoczucie. Przywróć mi pełnię zdrowia. Święty Józefie, Ty wspierasz świętą rodzinę. Poznaj moje potrzeby materialne. Proszę Cię, pomóż mi mądrze zarządzać powierzonymi mi funduszami, abym mógł zaspokoić swoje potrzeby i pomóc tym, którzy są ode mnie zależni. Otwórz mi możliwości znalezienia pracy i dobrobytu z godnością i uczciwością. Niech Twoje wstawiennictwo zapewni mi obfitość i stabilność finansową, abym mógł realizować moje projekty i być hojnym wobec potrzebujących. Święty Józef jest przykładem pracy i poświęcenia. Proszę Cię o wstawiennictwo u Boga za moim życiem zawodowym. Pomóż mi znaleźć pracę, która będzie satysfakcjonująca i zgodna z moim powołaniem i zdolnościami. Obdarz mnie sukcesem i satysfakcją we wszystkich moich przedsięwzięciach, abym mógł być źródłem błogosławieństwa dla mojej rodziny i świata. Umiłowany święty Józefie, dziękuję Ci za Twoje nieustanne wstawiennictwo i pełną miłości obecność w moim życiu. Przyjmij moje modlitwy i przedstaw je mojemu Ojcu Niebieskiemu z Twoją potężną pomocą. Obym był godny Twoich łask i pod Twoją opieką. Niech będzie mi dane zdrowie, pomyślność i szczęście. Za Twoim wstawiennictwem, święty Józefie, niech doświadczę boskiej ochrony, osiągnę pełnię zdrowia i zostanę obdarzony błogosławieństwami finansowymi, których pragnę. Obym stał się kanałem miłości i służby na tym świecie, podążając za Twoim przykładem pokory. Święty Józefie, módl się za nami. Amen.